W sobotę punktualnie w południe kierowcy z całej Polski blokowali najważniejsze szlaki drogowe. Powód? Wysokie ceny paliw. Akcja dotarła także do Bielska-Białej. W rodzimej odsłonie protestu udział wzięło ponad sto samochodów.
Inicjatywa jest ogólnopolska, bierze udział w niej, z tego co wiem, prawie dziewięćdziesiąt miast w Polsce. No, zebraliśmy się tutaj, ja jestem z Cieszyna. W Cieszynie nie było zbyt dużej, zbyt dużego zainteresowania tematem, dlatego przyjechałem tutaj. No, widzę, że jest bardzo dużo ludzi. Organizator prawdopodobnie przyjechał właśnie. No, w zasadzie tyle. No. Jedni mówią, że, że, po, że nie powinniśmy walczyć w taki sposób, a powinniśmy raczej w, zdecydować się na, na walkę z pensjami, które są zbyt niskie. Jednak wydaje mi się, że no, lepiej robić cokolwiek niż nie robić nic, dlatego no, przyjechałem tutaj i zobaczymy, co z tego wyjdzie.
Zasady protestu były banalnie proste. Kierowcy wyruszyli spod jednego z bielskich centrów handlowych w drogę do Katowic. Nie byłoby w tym nic dziwnego, gdyby nie utrzymywana przez szoferów niska prędkość.
Dzisiejszy protest polega na tym, że wyjedziemy stąd, pojedziemy prawym pasem czterdzieści na godzinę do Katowic, właśnie tak zabloko- poblokujemy trochę ten. To, to ma na celu też uzmysłowić tym, że, że jest nas siła i jeśli rząd nadal nic nie będzie robił w stosunku do wysokich cen paliw, co za tym idzie, no trzeba wszystko teraz dowieźć, więc i cen wysokich cen produktów, no będziemy blokować euro. Po prostu zrobimy tą akcję na dzień euro i kibice po prostu będą mieli problem dojechać na stadion.
Wystarczyło zaledwie kilka minut, aby sprawny ruch samochodów na drodze krajowej numer jeden został widocznie ograniczony. Teraz piłeczka znajduje się po stronie rządu. Protestujący zapowiadają, że jeśli ten apel nie przyniesie obniżek, to będą strajkować do skutku. Ariel Brończyk, Supernowa.